Dobry wieczór Państwu. Rozmawiamy po spotkaniu Skry Częstochowa z Radunią Stężyca. Ostatecznie remisujemy ten mecz jeden do jednego. Z nami jest Fabian Grzelka, który dzisiaj debiutował w podstawowej jedenastce naszego zespołu. Fabian, fakty są takie, że przyjechał dzisiaj lider na Loretańską i ten lider do końca meczu musiał drżeć o wynik jeden do jednego.
No tak, gdzieś tam spotkanie z mojej perspektywy pod kontrolą nasze. Uważam, że, że realizowaliśmy gdzieś tam swoje założenia i ta gra naprawdę dobrze wyglądała. No, straciliśmy bramkę po stałym fragmencie, już nie pierwszym w sumie. No jest niedosyt. Co prawda, musimy coś zrobić więcej, żeby strzelać więcej tych bramek i, i tyle.
Trudno się nie zgodzić. Nasza gra wyglądała dzisiaj naprawdę bardzo dobrze, natomiast chciałbym zapytać, czego twoim zdaniem zabrakło, jeśli to była skuteczność, bo takiej odpowiedzi też się spodziewam. To jak uważasz, z czego to wynika, że jednak tych bramek wciąż nie zdobywamy tak wiele, jakbyśmy chcieli i nie wykorzystujemy dobrych sytuacji?
No tak, no skuteczność to na pewno, do, mamy to gdzieś tam, mówimy sobie o tym w szatni, że to jest do poprawy i tak dalej. I więcej konkretów myślę pod polem karnym i, i na pewno będziemy więcej strzelać tych bramek i cierpliwości, i także jestem pewien, że będziemy strzelać te bramki.
To był kolejny mecz tutaj u siebie w domu przy Loretańskiej, w którym wyglądaliście bardzo dobrze. Przegraliśmy tylko raz w tym sezonie i to dosyć pechowo w domu. Czy ty uważasz, że to może być taka nasza twierdza, że to jest miejsce, w którym czujecie się wyjątkowo dobrze?
No tak, no my chcemy na Lorecie wygrywać, chcemy pokazywać się z jak najlepszej strony, my gramy u siebie, tak. To, to nie ma żadnego tutaj yy, gdzieś tam chcemy, no chcemy łapać te punkty, mimo że to jest remis, to, to myślę, że no, cała drużyna czuje, że to jest niedosyt i, i naprawdę w drugiej połowie i w... kontrolowaliśmy totalnie mecz. To była różnica klas, także tyle.
Uważasz, że jeśli będziemy grać w taki sposób jak dzisiaj, szczególnie w drugiej połowie, to możemy do końca bić się awans do Fortuna pierwszej ligi?
No na pewno. No jak tak to będzie wyglądało i dołożymy do tego bramki gdzieś tam skuteczność i cierpliwość przy polu karnym, to myślę, że na pewno będą te wyniki i będziemy wygrywać takie mecze, szczególnie u siebie.
Ty już kilkukrotnie wystąpiłeś w oficjalnym meczu w koszulce Skry Częstochowa. Dzisiaj po raz pierwszy w podstawowym składzie. Jakie są twoje odczucia po dzisiejszym meczu?
No tak, dzisiaj po raz pierwszy myślę, że, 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 że dobrze to wyglądało i nic, tylko pracować dalej i kontynuować to wszystko.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.